Jam jest. Jam jest energią, której używasz w każdym działaniu. Jam jest światłem oświecającym każdą komórkę Twojej istoty. Jam jest inteligencją i mądrością kierującą każdym Twoim wysiłkiem. Jam jest nieograniczoną substancją, której możesz używać i nadawać jej kształt. Jam jest Twoją siłą, Twoim doskonałym zrozumieniem. Jam jest brama otwarta do światła Boga, które nigdy nie przegrywa. Dziękuję, że wszedłem w pełne światło, używając doskonałego zrozumienia. Jam jest Twoimi zdolnościami do stałego stosowania. Jam jest prawdą, która daje Ci teraz doskonałą wolność. Jam jest Twoim wzrokiem, który dostrzega wszystkie rzeczy widzialne i niewidzialne. Jam jest Twoim słuchem, słyszącym dzwony wolności, które teraz posiadam. Jam jest Twoją zdolnością odczuwania najwspanialszych zapachów, zgodnie z Twoją wolą.
Jam jest całością wszelkiej doskonałości, którą chciałbyś przejawić. Jam jest całkowitym zrozumieniem, mocą i stosowaniem całej doskonałości. Jam jest całkowitym objawieniem i używaniem wszystkich mocy mojej istoty, którą jam jest. Jam jest miłością i wielką siłą uruchamiającą każde działanie. Jam jest zmartwychwstanie i życie.